Star Stable. Przebudzenie legendy. Helena Dahlgren. Rozdział 27. Jedna za drugą wpadły przez portal do sekretnego kamiennego kręgu i lądowały na ziemi obok swoich wierzchowców. To nie były zwinne, pełne gracji ruchy. Dziewczyny upadły na ziemię, obijając sobie kolana, obtukując głowy, zdzierając łokcie i dziurawiąc bryczesy. Najpierw pojawiła się Lisa ze Starshine'em i Meteorem, a potem przybyły Alex, Linda i Tinkan. Wturlali się na mokrą trawę z hukiem w chórze zdumionych okrzyków. Wszyscy wrzeszczeli, pojękiwali i wydawali z siebie przeróżne odgłosy. Oprócz jednej osoby. Och, jak to? Powiedziała Alex, otwierając oczy. Serce waliło jej w piersiach jak orkiestra perkusyjna, a nogi drżały na całej długości. W jej żyłach krążyła taka, taka dawka adrenaliny, że kręciło jej się w głowie. Gdy zobaczyła Tinkana, zaczęła się uspokajać. O mój Boże, powiedziała Ann, patrząc na pozostałych. Czuła, że nie podołała zadaniu, które miała wykonać. Co to było? Miała w głowie zupełną pustkę. Przyłożyła dłonie do skroni, jakby chciała w ten sposób wyciągnąć spod nich umykające jej wspomnienia. Lisa miała mdłości i ledwo trzymała się na nogach. Gdy spostrzegła leżącą na trawie nieprzytomną Lindę, krew opłynęła jej z twarzy. Lisa marzyła o tym, by przyprowadzić do niej Meteora, lecz przyjaciółka nie otwierała oczu. Leżała bezwładnie w ciemności, oddychając spazmatycznie z brudnym opatrunkiem luźno owiniętym wokół ręki. Linda! Krzyknęła, pełząc do niej na czworakach. Wszystko w porządku? Elizabeth podbiegła do nich i upadła na kolana przy nieprzytomnej Lindzie. Wstrzymała oddech, widząc ciężki stan dziewczyny. Pozostali spojrzeli w ich kierunku. Alex skoczyła na równe nogi i rzuciła się w stronę zgromadzenia. Ann jakby budziła się z koszmaru. Jej zasnute mgłą oczy zaczynały znów widzieć wyraźnie. Ona również podbiegła do omdlałej przyjaciółki. Jest bardzo chora, powiedziała Alex, przebiegając dłonią po rozpalonym czole Lindy. To chyba jakaś infekcja, może zatrucie krwi. Zastałam ją w takim stanie, gdy dotarłam do posiadłości na Sosnowym Wzgórzu. Liso, pomóż, błagam. Tak, Liso, musisz coś zrobić, powtórzyła Elizabeth, obserwując nieprzytomną Lindę. Jej powieka zaczęła niepokojąco drgać. Lisa walczyła z uczuciem mdłości, które narastało w niej jak obrzydliwie rozmoczony stary grzyb. Przełknęła ślinę i pokiwała głową. Oczywiście, że pomogę, obiecała, a następnie przyłożyła dwa palce do ust i zagwizdała. Chodź tu, przyjacielu, zawołała w kierunku Starshine'a, który już zdążył ruszyć w jej stronę. Jego niebieska grzywa kołysała się jak morskie fale. Alex dopingowała Lisę cały czas ściskając dłoń Lindy. Dobrze go wyszkoliłaś, powiedziała z lekkim uśmiechem, gdy Starshine zatrzymał się u boku Lisy, kładąc pysk na jej ręce. Lisa niepewnie wymieniła uśmiech, zobacząc przyjaciela. Potem przykucnęła obok Lindy i usunęła zabrudzony bandaż z jej ręki. Poczuła woń zainfekowanej ropy, przyprawiający o mdłości metaliczny zapach zaschniętej krwi. Ponownie przełknęła ślinę, by powstrzymać nudności. Jedną dłoń położyła na zainfekowanej ranie, a drugą na karku Starshine'a. Ściskając rękę Lindy, zaczęła śpiewać. Melodia zrodziła się w niej naturalnie, nie musiała jej długo szukać. Niemal od razu poczuła, jak piosenka i gorące, rozchodzące się światło, wszystko, czego tak desperacko szukała i czego nie mogła odnaleźć, będąc w niewoli, wskazują jej drogę. Starshine zastygł w bezruchu u jej boku. W końcu wróciła do domu, do miejsca, w którym królowała magia, w którym mogła używać mocy uzdrawiania, swojego specjalnego daru. I nie była już sama, miała koło siebie Alex, Annie i Elizabeth. Śledziły wzrokiem każdy jej ruch, klęcząc w ciasnym kółku i trzymając się za ręce. Lisa czuła ciepło ich ciał, słyszała, jak nucą jej melodię łamiącymi się głosami. Pieśń unosiła się nad sekretnym kamiennym kręgiem, płynąc w kierunku pogrążonych we śnie druidów. W powietrzu pląsały różowe światła ozdobione niebieskimi, lśniącymi smużkami, które rysowały urokliwe spirale, pędząc w kierunku nieba. Nagle coś błysnęło, oślepiając zebranych ostrym światłem. Spojrzały w górę. Błyskawica, pomyślała Alex. Księżyc, majaczyła Linda. Słońce, zgadywała Ann. Gwiazdy, stwierdziła Lisa i zaśpiewała, które potrafiły oślepić swym blaskiem, ale i zaprowadzić do bezpiecznej przystani. Linda jęczała, a Lisa nie przestawała śpiewać. Zabierz mnie do gwiazd. Po kilku minutach Linda otworzyła oczy i dotknęła dłonią miejsca, gdzie znajdowała się rana. Było całkowicie wyleczone. Jak to możliwe? Zapytała, rozglądając się wokół. Gdy zobaczyła przyjaciółki i konie zebrane przy niej w komplecie, jej twarz rozjaśnił szeroki uśmiech. Wszyscy jednocześnie rzucili się do niej, ją przytulając. Lisa zobaczyła, że oczy Lindy zaszkliły się. Tym razem nie była to jednak kwestia gorączki, ale ogarniającego dziewczynę szczęścia. Dla pewności przyłożyła dłoń do czoła przyjaciółki. Było chłodne. No, powiedziała Lisa, obdarzając Starshine'a całusem w nos. Jest wspaniale. Rozsiadły się na trawie w towarzystwie swoich koni, całkowicie wyczerpane, lekko majaczące i dręczone mdłościami. Ale razem. Meteor delikatnie trącał nosem wyleczoną rękę Lindy. Tin Can z ciekawością obwąchiwał Starshine'a, parskając radością. O, widziałyście to? Stęsknili się za sobą, powiedziała Alex, a przyjaciółki zawtórowały jej w symfonii ochów i achów.
Elizabeth rozpaliła ognisko, które przyjemnie rozgrzewało je swoimi złotymi płomieniami. I dokładnie sprawdziła, czy żadna z nich nie ma ukrytych kontuzji lub złamań, które należałoby wyleczyć muzyką Lisy. Dobrze sobie poradziłyście, biorąc pod uwagę okoliczności, powiedziała, kończąc oględziny. W jej głosie słychać było ulgę. Podróżowanie tym sposobem z jednego miejsca do drugiego wiąże się z ogromnym ryzykiem. Nigdy nie zapominajcie, magia zawsze ma swoją cenę. W tym wypadku na pewno warto było ją zapłacić. Ale musicie wiedzieć, że strasznie się bałam. My też, pomyślała Lisa. Powiedział Flip, który wyjrzał ze swojej nory, by odkryć powód całego zamieszania. Potem oddalił się i wrócił do swojej ulubionej czynności. Wpatrywania się w ziemię. Alex odprowadziła go wzrokiem i już zapytała Ann. Wiewiórka? On nie lubi, jak się go tak nazywa, odpowiedziała przyjaciółka z uśmiechem. Jest po prostu stworzeniem spoza czasu. Okej, Alex nie wyglądała na przekonaną. Lisa siedziała w milczeniu, obejmując brzuch rękami. Jej twarz miała dziwny, zielonkawy odcień. Wiem, wiem, powiedziała Elizabeth, jest ci strasznie niedobrze, prawda? Lisa pokiwała głową, z trudem łapiąc oddech. Dam ci coś, to może pomóc, powiedziała Elizabeth, szybko podnosząc się z ziemi. Dziewczynki rozglądały się dookoła, wpatrywały się w dziwaczne znaki runiczne i chłonęły atmosferę miejsca, które tętniło magią i przywoływało na myśl starożytne światy. Przyglądały się wszystkiemu z szeroko otwartymi oczami, walcząc z dręczącym je uczuciem mdłości. Zauważyły, że konie doskonale czują się w obrębie sekretnego kamiennego kręgu. Na tle prastarej kamiennej konstrukcji wydawały się jeszcze większe i dostojniejsze, jak ponadczasowe legendarne istoty. Linda leżała oparta o jeden z kamieni runicznych, a gdy dotknęła zdobiących go napisów, aż wstrzymała oddech. Pod wpływem jej dotyku inskrypcje ożyły, płonąc różowym blaskiem. Wow, powiedziała Ann, nie świeciły tak mocno, gdy byłam tu sama. Wcześniej były przyćmione i dużo słabsze. Wiesz, co to oznacza, prawda? Odparła Alex, puszczając do niej oczko. Że Linda jest królową starożytnych inskrypcji? Zażartowała Ann z lekkim uśmiechem. To też, ale chodziło mi o coś innego, powiedziała Alex. Najważniejsze jest to, że jesteście razem. Nie czujecie tego? Wróciły myślami do minionych wydarzeń, przypominając sobie paniczny strach i wszechogarniające zimno. Pośród wspomnień dźwięczała niepodważalna prawda, powód, dla którego wszystko potoczyło się tak źle. Powinny były trzymać się razem, powinny były się nie rozdzielać. Wszystkie zgodnie pokiwały głowami. Możemy obiecać sobie jedną rzecz, powiedziała Linda, ziewając przeciągle. Nigdy więcej się nie rozdzielamy, chyba że będziemy mieć naprawdę ważny powód. Tak, krzyknęły chórem, wpatrując się w płomienie tańczące na wietrze.
Przyjaciółki padały ze zmęczenia, ale nie chciały, by sen na nowo je rozdzielił. Jeszcze nie teraz. Delektowały się tym, że znowu są razem, one i konie. Wszyscy byli bezpieczni, w końcu. Choć czuli się zmęczeni i poturbowani, nic im już nie groziło, a co najważniejsze, byli razem. To powinno złagodzić skutki uboczne podróży przez portal. Elizabeth szła w ich stronę, niosąc ze sobą naczynie z ciemną, mętną substancją. Wypijcie to do ostatniej kropli, zarządziła. Nic nie może się zmarnować. To bardzo cenny eliksir. Miejcie to na uwadze. Mikstura przypominała zmielone, rozmoczone ziarenka kawy albo lekko zaschniętą, błotnistą kałużę. Powiedziała Lisa. Wyjęłaś mi to z ust, skomentowała Alex. Elizabeth, jesteś tego pewna? W 100%, zapewniła. Alex, ty pierwsza. Każda z was musi wypić swoją porcję. To niezwykle ważne. Uch, to obrzydliwe. Alex wykrzywiła się po połknięciu eliksiru w szybkich łykach. Co to jest? Potrawka ze zdechłych ropuch? Nigdy nie zdradzę swojego tajnego przepisu, odpowiedziała Elizabeth. Proszę, Lindo, twoja kolej. Linda, oparta o rozświetlony kamień runiczny, wciąż była odrobinę oszołomiona. Elizabeth wlała jej do kropli eliksiru. Linda wypluła je, gdy tylko poczuła smak płynu na języku. Nie wypluwamy, przypomniała Elizabeth i podała jej dodatkową porcję. No, bardzo ładnie. Lisa skosztowała miksturę, niemal zwróciła ją z powrotem na trawę. W oczach Elizabeth panikę. Porcje zostały wydzielone niezwykle starannie, powiedziała. Nie mogę przyrządzić więcej niż to niezbędne. Proszę, Lindo, proszę, Liso, spróbuj nie zwymiotować. Twarz Lisy mieniła się wszystkimi odcieniami zieleni, ale w końcu udało jej się przełknąć miksturę. Anne sięgnęła po pojemnik jako ostatnia. Wzięła głęboki oddech, zatkała nos i szybko połknęła swoją porcję. Nieźle, Anne, pochwaliła ją Alex. Anne tylko wzruszyła ramionami. Przeszłam tyle infekcji ucha jako dziecko, wytłumaczyła, że wiem, jak łykać obrzydliwe lekarstwa. Najlepiej szybko. Dopóki eliksir nie zacznie działać, będziecie jeszcze odczuwały zawroty głowy, zaczęła wymieniać Elizabeth. Mdłości, zamroczenie, możecie mieć też trudność z utrzymaniem równowagi. Choroba portalowa wiąże się z nasilonymi zawrotami głowy. Pewnie odczuwałyście coś podobnego po zejściu z karuzeli albo jeśli zbyt długo kręciłyście się w kółko. To trochę bardziej uciążliwa choroba lokomocyjna. Ktoś jeszcze miałby ochotę na odrobinę słodyczy, żeby zmyć ten ohydny smak z podniebienia? Zapytała Linda, machając słoikiem z ciasteczkami, który dostała od Hermana. Dziękujemy, Hermanie, powiedziała Lisa, sięgając po ciasteczko. Mdłości już prawie całkiem ustąpiły. Dziękujemy tobie, Magio. Smak słodyczy przeniósł ją z powrotem do kuchni w rodzinnym domu w Jarlaheimie, gdzie zwykle wieczorami siadała z tatą przy stole, rozkoszując się kubkiem gorącej herbaty. Coś zakłuło ją w środku. Oczy napełniły się łzami, a ciasteczko stanęło jej w gardle.
Mój tata, wyszeptała. Pan Sands powiedział, że trzyma go na terenie kompleksu Dark Core w Cape Point. Czy udało ci się tam dotrzeć, Alex? Oczywiście, że nie. Zimny, szorstki głos odezwał się w jej głowie. Widzisz tu gdzieś swojego tatę? Hm? Alex pokręciła głową. Musiałam zboczyć z drogi, żeby dotrzeć do Lindy, ale nie martw się, Lisa, pomożemy twojemu tacie już niedługo. Tak, oczywiście, zawtórowała jej Linda. Uratowałaś Starshine'a i Meteora, przynajmniej tak będziemy mogły ci się odwdzięczyć. Ale musimy się do tego bardzo starannie przygotować i wybrać w odpowiedni moment. Nie ma tu miejsca na przypadek. Odkryłam nieźle pokręcone rzeczy na temat pana Sandsa, gdy przeglądałam jego zapiski w bibliotece posiadłości na Sosnowym Wzgórzu. Podniosła głowę, spojrzała posępnie na zgromadzone wokół przyjaciółki i powiedziała: Po pierwsze, on tak naprawdę ma kilkaset lat i to rzeczywiście on jest na zdjęciach, które wam pokazywałam. Nie starzeje się od końca XVIII wieku. Mimo otulającego je ciepła ogniska poczuły na plecach zimny dreszcz. Patrzyły na siebie w zdumieniu, czując, jak znana im rzeczywistość, którą uważały za coś pewnego, rozsypuje się na kawałki, rozdziera na pół jak cienka tkanina. Po drugie, głos Lindy był miarowy i opanowany. Zamierza uwolnić Garnoka za pomocą magicznej energii i planuje zrobić to niedługo. Po trzecie, Sabine mu w tym pomaga. Myślę, że Jessica też, chociaż jej tam nie widziałam. Jessica też, potwierdziła Ann, ograniczając się do zwięzłego komentarza. Jest jeszcze dziewczyna o imieniu Katia, dodała Lisa. Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale jest chyba jeszcze straszniejsza niż Sabine i Jessica razem wzięte. Nie uwierzę, dopóki nie zobaczę, wymruczała pod nosem Alex. Oj, uwierz mi, odpowiedziała Lisa, nie chcesz jej zobaczyć. Ta trójka jest dużo bardziej niebezpieczna niż myślałyśmy. Czy to wszystko dzieje się naprawdę? Zapytała Ann z nutą strachu w głosie. Myślami była z powrotem w Pandorii pośród podszeptów cieni. Jessice i jej upiornym towarzyszom udało się zdmuchnąć ostatni płomyczek ciepła, jaki rozgrzewał jej wnętrze. Ann zadrżała i wyciągnęła dłonie w kierunku ogniska. Rozumiem, powiedziała Linda, ściskając jej rękę. Wszystko jest jakby wykrzywione. Trudno uwierzyć w to, co się wydarzyło. Dokładnie o to mi chodzi, potwierdziła Ann, która wciąż nie mogła przyzwyczaić się do tego, że niebo nad ich głowami jest niebieskie, a nie różowe. To, co zobaczyłam, nie potrafię nawet tego opisać. Trudno mi o tym mówić. Może jeszcze na to za wcześnie. Przyjaciółki spojrzały na nią i pokiwały głowami. Ale kiedy będziesz już gotowa, żeby o tym porozmawiać, pamiętaj, masz nas, powiedziała Alex. Mamy siebie, spojrzały sobie w oczy, uśmiechając się. Wszystkie bardzo dużo przeszłyście, powiedziała Elizabeth. Muszę natychmiast zaprowadzić was do druidów. Miło będzie położyć się w wygodnym łóżku, prawda? Tak, westchnęła Lisa, a pozostałe dziewczyny ochoczo pokiwały głowami.
Ach, móc zasnąć w łóżku, powiedziała Linda, a jej oczy się rozpromieniły. To słodka muzyka dla moich uszu. Za czym jeszcze tęskniłyście? Za gorącymi śniadaniami, rozmarzyła się Alex. Cieplutkie tosty ociekające masłem. O tak, powiedziała Linda. Najlepiej od razu cała sterta. Za kawą z mlekiem, dorzuciła Lisa. Kawa sprawiała, że była bliżej taty. Przełknęła ślinę i uśmiechnęła się do przyjaciółek. Za długimi i gorącymi kąpielami w pianie, powiedziała Ann. I sorry, że to powiem, ale naprawdę tęsknię za czystą bielizną. Tak, przytaknęły, chichocząc radośnie. Da się zrobić, powiedziała Elizabeth. Choć kąpiel w pianie może niestety stanowić mały problem. Moi przyjaciele druidzi żyją w dość spartańskich warunkach, a swoją drogą powinniście zadzwonić do rodziców, dodała. Blask ogniska sprawił, że jej twarz wyglądała jak stare malowidło sakralne. Było w niej coś ponadczasowego. Rozmowy o telefonach komórkowych i kąpielach w ogóle do niej nie pasowały. Dziewczynki powiedziały rodzicom, że jadą na kilkudniową przejażdżkę. Nie chciały, żeby się martwili. Niektórzy nie mają do kogo zadzwonić, pomyślała Lisa, czując, jak cień powoli zakrada się do jej serca, gasząc ciepło, które dziś z powrotem w nim zagościło. Jutro wykona jeden telefon, ale nie będzie to telefon do taty. Wstała i odeszła na bok, odprowadzona zaniepokojonym spojrzeniem Lindy. Czas do łóżek, oznajmiła Elizabeth, gdy każda z dziewczynek zadzwoniła do domu. Każda z wyjątkiem Lisy. Wasze konie już śpią, wskazała na chrapiącego w najlepsze Tinkana, który stojąc na trzech nogach spał oparty o pobliskie drzewo. Zatroszczę się o to, żeby później przeniesiono je na podwórze pod chatami druidów i przygotowano dla nich pokarm i wodę. A teraz w drogę, jeźdźcy duszy. Jutro zaczynamy lekcję, musicie dobrze wypocząć. Lekcje? Zapytała zdezorientowana Alex. Myślałam, że mamy jesienną przerwę od szkoły. Nie o takie lekcje mi chodzi, wytłumaczyła Elizabeth. Ponieważ mam was tu wszystkie w komplecie, nadeszła pora, żebyście lepiej poznały nowy, magiczny świat, którego teraz jesteście częścią. Ale czas iść spać. Musicie wypocząć. Możemy nie wstawać z łóżek do przyszłego tygodnia? Zapytała Lisa, która z powrotem dołączyła do towarzystwa. Stała u boku Lindy, ziewając ze zmęczenia. Ostatni raz spojrzały na pogrążone we śnie konie, a następnie odwróciły się i ruszyły w stronę chatek druidów, które z oddali wyglądały jak małe, koślawe kamyczki porozrzucane na występie skalnym pod sekretnym kamiennym kręgiem. Razem. Nareszcie.